Kodeks karny, część ogólna. Rozdział IV. Kary. Artykuł 32. Karami są: 1. Grzywna. 2. Ograniczenie wolności. 3. Pozbawienie wolności. 4. 25 lat pozbawienia wolności. 5. Dożywotnie pozbawienie wolności. Artykuł 33, paragraf 1. Grzywnę wymierza się w stawkach dziennych, określając liczbę stawek oraz wysokość jednej stawki. Jeżeli ustawa nie stanowi inaczej, najniższa liczba stawek wynosi 10, zaś najwyższa 540. Paragraf 2. Sąd może wymierzyć grzywnę także obok kary pozbawienia wolności wymienionej w artykule 32 punkt 3, jeżeli sprawca dopuścił się czynu w celu osiągnięcia korzyści majątkowej lub gdy korzyść majątkową osiągnął. Paragraf 3. Ustalając stawkę dzienną, sąd bierze pod uwagę dochody sprawcy, jego warunki osobiste, rodzinne, stosunki majątkowe i możliwości zarobkowe. Stawka dzienna nie może być niższa od 10 zł, ani też przekraczać 2000 zł. Artykuł 34, paragraf 1. Jeżeli ustawa nie stanowi inaczej, kara ograniczenia wolności trwa najkrócej miesiąc, najdłużej 2 lata. Wymierza się ją w miesiącach i latach. Paragraf 1a. Kara ograniczenia wolności polega na 1. Obowiązku wykonywania nieodpłatnej kontrolowanej pracy na cele społeczne. 2. Uchylony. 3. Uchylony. 4. Potrąceniu od 10% do 25% wynagrodzenia za pracę w stosunku miesięcznym na cel społeczny wskazany przez sąd. Paragraf 1b. Obowiązki i potrącenie, o których mowa w paragrafie 1a, orzeka się łącznie lub osobno. Paragraf 2. W czasie odbywania kary ograniczenia wolności skazany 1. Nie może bez zgody sądu zmieniać miejsca stałego pobytu. 2. Uchylony. 3. Ma obowiązek udzielania wyjaśnień dotyczących przebiegu odbywania kary. Paragraf 3. Wymierzając karę ograniczenia wolności, sąd może orzec świadczenie pieniężne wymienione w artykule 39 punkt 7 lub obowiązki, o których mowa w artykule 72 paragraf 1 punkty 2 do 7a. Artykuł 35 paragraf 1. Nieodpłatna kontrolowana praca na cele społeczne jest wykonywana w wymiarze od 20 do 40 godzin w stosunku miesięcznym.
Paragraf 2. Potrącenie wynagrodzenia za pracę może być orzeczone wobec osoby zatrudnionej. W okresie, na jaki zostało orzeczone potrącenie, skazany nie może rozwiązać bez zgody sądu stosunku pracy. Paragraf 3. Uchylony. Paragraf 4. Do orzeczenia świadczenia pieniężnego wymienionego w artykule 39 punkt 7 oraz obowiązków, o których mowa w artykule 72 paragraf 1 punkty 2 do 7a, przepis artykułu 74 stosuje się odpowiednio. Artykuł 36. Uchylony. Artykuł 37. Kara pozbawienia wolności wymieniona w artykule 32 punkt 3 trwa najkrócej miesiąc, najdłużej 15 lat. Wymierza się ją w miesiącach i latach. Artykuł 37a. Jeżeli ustawa przewiduje zagrożenie karą pozbawienia wolności nieprzekraczającą 8 lat, można zamiast tej kary orzec grzywnę albo karę ograniczenia wolności, o której mowa w artykule 34 paragraf 1a punkty 1 lub 4. Artykuł 37b. W sprawie o występek zagrożony karą pozbawienia wolności, niezależnie od dolnej granicy ustawowego zagrożenia przewidzianego w ustawie za dany czyn, sąd może orzec jednocześnie karę pozbawienia wolności w wymiarze nieprzekraczającym 3 miesięcy, a jeżeli górna granica ustawowego zagrożenia wynosi przynajmniej 10 lat, 6 miesięcy oraz karę ograniczenia wolności do lat 2. Przepisów artykułu 69 do 75 nie stosuje się. W pierwszej kolejności wykonuje się wówczas karę pozbawienia wolności, chyba że ustawa stanowi inaczej. Artykuł 38 paragraf 1. Jeżeli ustawa przewiduje obniżenie albo nadzwyczajne obostrzenie górnej granicy ustawowego zagrożenia, a ustawowe zagrożenie obejmuje więcej niż jedną z kar wymienionych w artykule 32 punkty 1 do 3, obniżenie albo obostrzenie odnosi się do każdej z tych kar. Paragraf 2. Kara nadzwyczajnie obostrzona nie może przekroczyć 810 stawek dziennych grzywny, 2 lat ograniczenia wolności lub 20 lat pozbawienia wolności. Karę pozbawienia wolności wymierza się w miesiącach i latach. Paragraf 3. Jeżeli ustawa przewiduje obniżenie górnej granicy ustawowego zagrożenia, kara wymierzona za przestępstwo zagrożone karą dożywotniego pozbawienia wolności nie może przekroczyć 25 lat pozbawienia wolności, a za przestępstwo zagrożone karą 25 lat pozbawienia wolności nie może przekroczyć 20 lat pozbawienia wolności.